Witam serdecznie, drogie koziorożce, z tej strony Wróżka Polonia. Zapraszam Was oczywiście na horoskop. Będę omawiała horoskop tygodniowy. Zobaczymy, jakie tutaj tendencje wystąpią w tym czasie, czego możecie się spodziewać i co tak naprawdę mają do przekazania Wam te karty, karty Dary od Aniołów, które tak lubicie, które cenicie, a które moim zdaniem przekazują bardzo ciekawe informacje dotyczące przyszłości i niosą też silne przewodnictwo duchowe, które też jest istotną częścią tego przekazu. Tak więc za chwilę się dowiecie o tym oczywiście, a jeśli chcecie otrzymać taki przekaz dodatkowy, afirmację, taką sugestię, to tutaj oczywiście zapraszam Was do komentowania, tak? Bowiem tutaj jeśli wpiszecie słowo karta, otrzymacie kartę afirmacyjną, kartę tutaj taką z przewodnictwem duchowym, ale osobistym, tak? Tutaj jest ogólny taki, taki horoskop, tak, dla danego znaku zodiaku, a tam możecie otrzymać taką afirmację, która jest osobistą sentencją wybraną dla Was i która może Wam pomóc na przykład w rozwiązaniu pewnych kwestii lub wskazaniu pewnych tendencji po prostu. Tak więc nadal jest możliwość otrzymania tej karty. Zapraszam, polecam. Zapraszam również także do subskrybowania naszego kanału, bowiem jest to istotne z takiego formalnego też punktu widzenia, że jeśli lubicie nas, cenicie, podoba Wam się tutaj kanał Ezo-porada, no to nie przeoczycie kolejnych horoskopów. Tak więc zapraszam, polecam. A jakie karty dla Was, drogi koziorożce, już Wam e, mówię, już tak patrzymy na pracę, zwierzęta, na emocje, mów do swoich aniołów i wrażliwość w aspekcie oczywiście e, zdrowia. Bardzo dobre karty. Pierwsza karta specyficzna, dosyć ciekawa, karta zwierzęta. Tak, na pracę to jest ta karta. Rozumiesz zwierzęta, intuicyjnie się z nimi komunikujesz. Zaufaj swojemu wewnętrznemu przewodnictwu, ponieważ zwierzęta są częścią Twojej życiowej pracy. Może być to prozaiczna kwestia, że zechcecie pracować po prostu ze zwierzętami, czy to w zoo, w sklepie zoologicznym, w schronisku, e, może zechcecie pomagać zwierzętom. Tak czy owak, jakby symbol zwierząt może odgrywać tutaj pewną rolę. Może być też po prostu aspektem znaku. No, na przykład podpiszecie z kimś umowę, kto ma w nazwisku zwierzę, tak? A może firma, w której się znajdziecie, będzie mieć symbol zwierzęcia po prostu i będzie takim znakiem. No tak, No rzeczywiście, coś w tym jest. Tak czy owak, czy to w dosłownym znaczeniu, czy w takim symbolicznym, zwierzę nieść Wam będzie odpowiedzi na ważne pytania i wskazywać też ścieżki, jakimi warto się kierować. A więc bardzo ładny symbol, bardzo sugestywny. Jeśli chodzi o emocje, równie ciekawa karta. Mów do swoich aniołów. E, drogie koziorożce, zamiast się zamartwiać, poproś o boskie przewodnictwo, a więc e, po co się zamartwiać, po co tyle myśleć, po co się obciążać? To oczywiście nie zawsze to jest takie łatwe, to wiadome, ale sentencją tej karty jest, by pomodlić się z pokorą, z taką, takim spokojem, bo dzięki temu być może otrzymamy jakieś znaki, gdzie powinniśmy się udać się, by poszukać właściwej miłości, właściwych rozwiązań, co jest błędem. Może właśnie rozwiązania są bliżej niż nam się wydaje, ale nie słuchamy swoich aniołów, tylko czarno myślimy o danej sytuacji, danej osobie czy swoim życiu. Tak więc tutaj odrzucamy aspekt zamartwiania się, depresyjności, bo to i tak nam naprawdę w niczym nie pomaga. Tutaj pozytywna energia płynie właśnie z mocy modlitwy i tej mowy do swoich aniołów, przemawiania do nich. Natomiast zdrowie. Mamy kartę wrażliwości. Jesteś coraz bardziej wrażliwy i odczuwasz potrzebę adekwatnych do tego zmian. Bardzo karta sugestywna. Może być tak, że gdzieś tam w głębi będziemy czuć, że nie wiem, musimy iść do lekarza, tak? Albo ten lekarz nie jest dobry, albo powinniśmy iść na operację jednak, albo że coś jest w nas takiego, co siedzi i jednak czujemy, że należy coś uczynić, dlatego ta wrażliwość będzie niezwykle taka e, mocna i ona nieść nam będzie cenne informacje. Dzięki temu możemy uratować się z jakiejś sytuacji, możemy zrobić coś we właściwym czasie i pomóc sobie tak naprawdę. Tak czy owak, odczuwanie, wrażliwość i pewne znaki płynące z wnętrza naszego będą wskazywać nam naprawdę istotne informacje. Tak więc myślę, że bardzo dobre karty, ciekawe. Jak zawsze czekam na Wasze sugestie odnośnie tego, jak one zadziałały w Waszym przypadku. Pozdrowionka, idę dalej, do wodników. Drogie wodniki, witam serdecznie. Z tej strony Wróżka Apolonia. Zobaczmy, jaki horoskop czeka Was teraz, jakie karty wyciągnę dla Was właśnie na ten czas, jaki będzie ten przyszły tydzień. Tutaj z nami te karty anielskie, te sentencje, te interpretacje przyszłości, ale jeśli chcecie otrzymać jakąś dodatkową afirmację, taką sprecyzowaną, idącą w Waszym kierunku, to wpisujcie słowo karta i w komentarzu tutaj otrzymacie oczywiście tą afirmację, czy jak wpisujecie słowo karta, to ja wysyłam Wam, no może nie za chwilę dosłownie, ale wysyłam sentencję, która nieść Wam będzie pewne e, sugestie, afirmacje, tak? E, odpowiedź na przykład na Wasze pytanie, które zadaliście sobie w głowie, a które trapiło Was od jakiegoś czasu. Tak więc zapraszam, polecam. E, tutaj też pamiętajcie o e, subskrypcji naszego kanału Ezo-porada. To tylko tak dla przypomnienia. A drogie wodniki, zobaczmy, jakie karty tutaj będą Wam przyświecać. Praca, wsparcie, emocje, odżywianie i odpuść w kwestii zdrowia. Bardzo konkretne karty, mocne w zdrowiu, jakieś odpuszczenie, takie zostawienie czegoś. Zaczynamy od wsparcia, bardzo silnej karty na pracę. Twój cel życiowy w pełni Cię wspiera. Cokolwiek jest Twoim celem, wiedz, że cel Cię wspiera, ale cel jest też motorem do działania, tak? Chcę założyć firmę, chcę zmienić miejsce zamieszkania i zdobyć pracę za granicą. Właśnie chcę wyjechać, tak? Chcę podpisać kontrakt, chcę zdobyć dane stanowisko, chcę otrzymać nagrodę, chcę w ogóle zmienić swoje życie w kwestii zawodowej. Cokolwiek to jest, wiedz, że cel Cię wspiera, ale warto go mieć, no bo bez tego jest ciężko, tak? Trzeba mieć jakąś koncepcję, ale warto mieć też zrozumienie, dlatego że właśnie to działa, ta, to jest sugestia, że pewne rzeczy, jeśli mamy w głowie, to możemy je w pełni realizować, starać się i działać. Bardzo karta opiekuńcza, wspierająca. Jeśli chodzi o uczucie, mamy kartę odżywiania, bardzo ciekawą kartę, piękną. Łączysz uzdrowicielską pracę ze swoimi umiejętnościami kulinarnymi. Może być tak, że wybierzecie się do jakiejś knajpy, pójdziecie na jakieś jedzenie i poznacie kogoś niezwykłego, a może zrobicie wrażenie na kimś, bo zorganizujecie uroczystość, tak? Albo będziecie na jakiejś uroczystości, gdzie będziecie pomagać i również dzielić się jedzeniem, które sami gdzieś tutaj stworzycie, w sensie potrawami, tak? A jeśli macie kogoś, aspekt kulinarny także odegra istotną rolę. Pamiętajmy, przez żołądek do serca, czyli może zrobicie coś dobrego dla partnera, partnerki, co będzie niezwykle tutaj pozytywnym aspektem, a może razem wybierzecie się po prostu gdzieś w miłe, fajne miejsce i zapanuje romantyczna, ciekawa atmosfera. A więc warto po tym pomyśleć, bo odżywianie odegra tutaj kluczową rolę. Natomiast w zdrowiu mamy odpuszczenie.
Uwolnij się na chwilę od tej sytuacji po to, by ją rozwiązać. To jest taka karta odpuszczenia, zostawienia czegoś, zostawienia jakiegoś tematu. Czasami odpuszczamy, tak? Zostawiamy coś, bo musi to nabrać mocy, no, bo musimy się z czymś przespać. Nie decydujmy w tym czasie bardzo intensywnie, nie róbmy pewnych rzeczy na siłę, poczekajmy, albo nasze nastawienie się zmieni, albo sytuacja się zmieni. Coś, co otworzy nam oczy i co wcale nie musi być negatywnym aspektem. Tutaj odpuszczenie będzie takim elementem bardzo istotnym, ale pozytywnym. A więc odpuszczamy, zwalniamy tempo, by zobaczyć inną jakość danej sytuacji lub swojego spojrzenia na swoje zdrowie. Tak więc tego Wam życzę. Bardzo fajny układ. Jak zawsze czekam na sugestie. No i życzę Wam wszystkiego dobrego. Pozdrowionka, kochani. E, idę dalej, dalej, dalej do osób spod znaku ryb. Drogie rybki, witam serdecznie. E, z tej strony Wróżka Apolonia. Zapraszam Was na horoskop. Będzie to horoskop tygodniowy. W oparciu o te karty, karty anielskie, już je znacie, karty dary od aniołów, karty, które lubię za to, że przekazują nieco inną formalną, ale i duchową wiedzę dotyczącą e, przeznaczenia. Mam nadzieję, że one się Wam podobają. Wiem, że, że wiele osób bardzo je ceni. Ja również e, m, lubię z nimi pracować. Także wiem, że podoba Wam się opcja otrzymania takiej e, afirmacji. E, Jeżeli wpisz, wpiszecie w, w komentarzu słowo karta, to ja Wam tutaj prześlę afirmację, przesłanie anielskie, drogie rybki. E, Takie przesłanie, które będzie osobistym aspektem, taką motywacją do działania, tak? Informacją, co anioły na to, tak? Na przykład macie jakiś dylemat w głowie i zastanawiacie się, jak to rozegrać, tak? No i wpisujecie słowo karta, z ciekawości. No a tam sentencja wyskakuje i tak, o jakie to trafne, o jakie to su- sugestywne. Dlatego warto, myślę, że tutaj em, jakby w ramach wymiany energetycznej wpisać to słowo karta, ale nawet jeśli nie chcecie, to tutaj bardzo dziękuję za komentarze, za to, że jesteście, za łapki w górę, za oglądalność. Pozdrowionka, kochani. Jeśli nie subskrybowaliście naszego kanału tutaj na YouTubie, no to polecam właśnie też Ezo-poradę, byście byli na bieżąco z naszymi wszystkimi horoskopami, publikacjami. No jest to taka formalność, ale myślę, że jeśli lubicie właśnie nasz kanał, to, to tutaj będziecie na bieżąco, będziecie subskrybować. I to jest fajne, dziękuję. A co będzie się działo, drogie rybki?
Przejdźmy do konkretów. Na pracę, pisarstwo, na emocje chroniony i aspekt energetycznego uzdrawiania na zdrowie. Bardzo ciekawe karty. Mamy ochronę, mamy energetyczne uzdrawianie i mamy pisarstwo w kwestii zawodowej. Bardzo ciekawa karta. Leczysz, uczysz i bawisz za pomocą słów, które piszesz. Czasami jest ten mówca, tak, w aspektach zawodowych, a tym razem wszystko będziecie załatwiać na piśmie. Wszystko na piśmie, wysłanie C V, pisanie maili, informacji, komentarzy, cokolwiek to będzie w sferze zawodowej, będzie pisanym słowem i ono nieść będzie ciekawe doświadczenia, być może coś załagodzicie, załatwicie, wygracie, ugracie, tak? Tak czy owak pisarstwo odegra istotną rolę i będzie najważniejszym właściwie elementem komunikacji. Nie bójcie się pisać, nie bójcie wyrażać emocji, ale też róbcie to umiejętnie i mm, działajcie niezwykle wszechstronnie. Jeżeli tutaj szukacie pracy, może się okazać, że zajmiecie się w ogóle jakimś pisarstwem, może będziecie pisać artykuły, może komentarze, cokolwiek to będzie te pisarstwo. Tutaj też może odnosić się do tego, że na przykład zawsze chcieliście napisać jakąś książkę, tak? Coś napisać, być pisarzem po prostu. I ta karta niesie Wam to przesłanie, że może się tak zdarzyć, że będziecie po prostu pisać, pisać, pisać. Tak? I to będzie Waszą pracą, to będzie tym, czym będziecie się zawodowo zajmować. Tak czy owak, pisarstwo niesie wszechstronne aspekty, wszechstronne symbole i będzie tą aktywnością główną. Natomiast w emocjach mamy kartę chroniony. To jest ta karta. Jesteś bezpieczny i otoczony wsparciem, otoczona oczywiście podczas zmieniania swojej kariery. I oczywiście może być tak, że będziecie zmieniać coś w kwestii zawodowej i dzięki temu e, macie ochronę, ale też poznacie kogoś interesującego. A może macie tutaj ukochaną, ukochaną osobę, będziecie coś zmieniać, albo on, ona coś będzie zmieniać. I dzięki pewnym e, dobrym zbiegom okoliczności zbliżycie się do siebie, umocnicie pozycję, odczujecie satysfakcję. Tak czy owak zmiana, nawet w aspekcie zawodowym, nieść będzie pozytywne rezultaty w sferze emocjonalnej, bowiem pamiętajmy, jesteśmy chronieni, a więc jest to naprawdę istotny aspekt dotyczący przyszłości. Jeśli chodzi o z kolei tutaj o e, zdrowie, to mamy energetyczne uzdrawianie.
Twoja naturalna umiejętność energetycznego uzdrawiania jest istotną częścią Twojego życiowego celu. Niektórzy was, z Was w ogóle wiedzą, że mają tą energię, potrafią się uzdrawiać, tak? Potrafią działać tak pozytywnie na siebie, na innych, a może w ogóle się zainteresujecie tą kwestią energetycznego uzdrawiania, by poprawić swoją jakość życia, zdrowia. Może będzie chodziło o reiki lub inne zabiegi uzdrawiające, które są związane właśnie z przekazywaniem energii. Może też to dotyczyć kamieni, kryształów, przepływu energii na różnych poziomach, ale też i uspokojenie, tak, ukojenie, tak, energia, która płynie z nas i którą harmonizujemy poprzez własne wnętrze, własne myśli. Tak więc nie bójmy się tego, starajmy się właśnie szukać tych boskich źródeł, które tkwią w nas, bowiem one odegrają teraz naprawdę istotną rolę. Tak więc układ bardzo ciekawy, niezwykle mocny, macie ochronę, no i działajcie pismem, tak, komunikacją związaną z pisarstwem. To jest bardzo ważne, powinno się udać. Dajcie znać w komentarzach, jak to wyszło. Ja zawsze czytam i czekam na Wasze sugestie. Dziękuję za uwagę, życzę wszystkiego dobrego, do zobaczenia. Hej!